Ścieżki i dukty leśne wokół Sulejówka już czekają na miłośników jazdy na dwóch kółkach. To tutaj w sobotę 12 czerwca odbędzie się piąty etap cyklu Poland Bike Marathon. Bogdan Saternus, zapraszam na magazyn Poland Bike. Sulejówek, miasto oddalone od Warszawy o zaledwie 18 km. Tu znajduje się Muzeum Rodzinne Józefa Piłsudskiego. W sobotę 12 czerwca Sulejówek zadebiutuje na mapie Poland Bike, a wśród nagród znajdzie się replika szabli marszałka Piłsudskiego.
Drodzy Państwo, zapraszamy wszystkich, czyli dzieci, młodzież i dorosłych na jedną z najpiękniejszych imprez w Polsce, Poland Bike, która będzie wiodła trasą wokół Sulejówka, a precyzyjnie wokół poligonu.
Miłośnicy jazdy na dwóch kółkach na brak atrakcji w Sulejówku nie będą narzekać. Rywalizacja tradycyjnie na trzech dystansach. Max 60 km, Mini 20 oraz Fun 8 km. Na trasie Fun startują wyłącznie uczniowie i uczennice szkół podstawowych w otwartych mistrzostwach Sulejówka w kolarstwie górskim. Co na trasie?
Przede wszystkim piach, błoto, jeśli popada, zanosi się na deszczowe dni, więc łatwo nie będzie. Mało podjazdów, jeden bardzo ciekawy, na pewno wszystkim się spodoba. Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, piach i błoto to jest podstawa, na co można liczyć. Na pewno nie będzie to łatwy wyścig, tak jak w Łukowie tydzień temu. To była całkiem inna bajka.
Tutaj też będzie można czerpać radość ze ścigania się w tym terenie?
Tak, przede wszystkim na odcinkach tak zwanej drogi czołgowej, gdzie są fajne bardzo kałuże, które można zarówno przejechać środkiem, ale można je ominąć bokami, także to będzie w zależności kto jak wybierze, jaką technikę, no i czy chce się pobrudzić, czy nie.
Dlaczego warto wsiąść na rower i tu przyjechać?
No na pewno, bo ze względu na bardzo fajne tereny tutaj, jakie są. Można będzie fajnie pojeździć.
Także atmosferę, która panuje w miasteczku Poland Bike. Każdego zapraszamy, który lubi spędzać czas na rowerze.
A to Beata i Daniel Moćko, kolarskie małżeństwo z Wołomina. Jazda na rowerze to dla nich sposób na wspólne spędzenie wolnego czasu.
Staram się prawie codziennie, jeżeli oczywiście na to czas pozwala, prawda? Wiadomo, że nieraz obowiązki na to nie pozwalają, ale człowiek już potem myśli właśnie cały czas w domu, żeby już by wyszedł na ten rower.
Beata, ścigacie się między sobą też?
No ostatnio tak, właśnie to ja byliśmy w tych zawodach, więc po prostu ja cały czas tutaj męża gonię i już próbuję go powolutku, powolutku objeżdżać, czasami się to udaje.
Zapraszamy zatem do Sulejówka.
Tak, oczywiście będziemy.
Kolorowe miasteczko Poland Bike znajdzie się w centrum Sulejówka przy ulicy Krasińskiego, a w nim mnóstwo atrakcji dla dzieci. Maluchy będą miały swoje kolarskie wyścigi, mini-cross w dwóch kategoriach wiekowych, od 2 do 4 i od 5 do 7 lat. Bezpłatne, wesołe miasteczko, a w nim dmuchane zamki, zjeżdżalnia i baseny z piłeczkami. To będzie wspólna zabawa dla całych rodzin.
Uczestnicy Poland Bike Marathon mogą liczyć na darmowe masaże. Warto z nich skorzystać po przejechaniu linii mety. W Sulejówku nikt nie będzie głodny. Już na trasie w specjalnych bufetach będzie można posilić się i ugasić pragnienie. A w samym miasteczku Poland Bike czekać będzie kolejna porcja smakołyków. Coś na słodko, ciasta i ciasteczka. Oraz na ciepło, czyli kiełbaski, karkówka i inne potrawy z grilla. To będzie nie lada gratka. Do Sulejówka wybiera się Ryszard Szurkowski, mistrz świata i dwukrotny wicemistrz olimpijski.
Prowadziłem rozmowy z organizatorem, prowadziłem rozmowy, czyli z Grzesiem Weissem, prowadziłem rozmowy z burmistrzem. Mam obok niego przejechać trasę krótką, jakby otwierając wyścig. Popieram tego typu imprezy, gdzie wystartować mogą wszyscy, powiedziałbym, zwykli mieszkańcy, czyli nie ci zawodowcy na rowerach, tylko ci, którzy rower posiadają. No i to jest bardzo dobry ruch.
Czy takie maratony jak właśnie Poland Bike mogą wskrzesić kolarskiego ducha w narodzie, tak to nazwijmy górnolotnie?
To ujmijmy jako tą nadrzędną ideę, natomiast mają wyciągać ludzi z domów na rower, na świeże powietrze, na ruch, bo to chyba w tej dobie jest najbardziej nam potrzebne.
Amatorzy na dwóch kółkach będą ścigać się na terenie wokół poligonu. Okolice Sulejówka pan zna dobrze.
Znam tereny dobrze, no ja bardziej szosowe tereny znam, czyli przejazd przez Sulejówek tam w kierunku wschodnim i z powrotem, bo tam ciągle trenowałem. Natomiast to niby Mazowsze, niby płasko, ale te wyścigi są bardzo trudne i dla tych, którzy wystartują, no polecałbym im, żeby się mentalnie przygotowali, że to kilka kilometrów do przejechania to nie będzie takim przejechaniem od sobie, tylko będzie trzeba trochę wysiłku włożyć. Ale to daje potem niesamowite zadowolenie po przejechaniu takiej trudności.
Czterokrotnie wygrywał pan wyścig pokoju. Zdobywał pan medale na Mistrzostwach Świata, na Igrzyskach Olimpijskich. Dzisiaj jest pan prezesem Polskiego Związku Kolarskiego. Czy jest czas, aby wsiąść na rower i pojeździć tak dla siebie, dla zdrowia?
Ja myślę, że ci, którzy mówią, że nie ma czasu, to znaczy, że nie mają chęci. Jeżeli ktoś ma chęć, to zawsze czas znajdzie. Ja ten czas znajduję.
I zobaczymy pana w Sulejówku na rowerze, zatem zapraszamy do Sulejówka.
Zapraszam również, do zobaczenia.
Gwiazd sportu w Sulejówku będzie więcej. Oprócz Ryszarda Szurkowskiego miasteczko Poland Bike Marathon odwiedzą brązowe medalistki olimpijskie z Vancouver, znakomite panczenistki Luiza Złotkowska i Katarzyna Woźniak. Poland Bike Marathon to cykl wyścigów dla amatorów na rowerach górskich. Organizator, były kolarz zawodowy Grzegorz Weiss, przygotował w tym roku 13 etapów. 4 już za nami. Inauguracja odbyła się w Serocku. Miasteczko Poland Bike znajdowało się na przepięknym, zabytkowym rynku. Rywalizacja na pełnej uroku trasie wokół Zalewu Zegrzyńskiego, na której nie brakowało niespodzianek.
Proszę zasypać tą rzekę. Drugi etap Poland Bike Marathon. Tym razem pojechaliśmy do Płocka. Start honorowy na nadwiślańskich bulwarach, przejazd przez most Legionów Piłsudskiego, a potem leśne duchty i obcowanie z przyrodą. W Płocku debiutował też bikejoring, czyli jazda na rowerze, do którego zaprzęgnięty jest pies.
A teraz Mirosław Kaczyński.
Góra Kalwaria, tu odbyła się trzecia odsłona cyklu. To był najtrudniejszy etap Poland Bike Marathon, ale każdy, kto dojechał do mety, mógł poczuć się zdobywcą Zamku Książąt Mazowieckich w Czersku.
Gites! I dalej!
I wreszcie Łuków. Przed tygodniem na trasach wokół zalewu Zimna Woda jeździło ponad 300 osób. Tu ścigali się też specjaliści od bikejoringu, ale to już historia. Teraz czas na Sulejówek. Sobota, 12 czerwca, będzie należeć do miłośników jazdy na dwóch kółkach. Zapraszamy na piąty etap cyklu Poland Bike Marathon w Sulejówku o szable marszałka Piłsudskiego. Wystarczy mieć rower i kask, a zatem startuj z nami.